Śpijcie ludzie, dziś policjant będzie stróżem, długie chwile nocy ciemnej jakoś zejdą. Małolaty napisały znów na murze, strzeżcie ciąży, senat krąży, śpijcie dzieci, śpijcie ludzie, wybuchają z dala skudy, nie musicie czuwać stale jak w Kijowie. Wasi chłopcy może tylko czołgiem rudym przemierzają poligony pokojowe. Zasypiać już czas, zasypiać. Do domu już czas, do domu. Śpi górnik z kopalni Siersza i w Gdańsku mamusia pierwsza. Zasypiać już czas, zasypiać. Dobranoc ludzie, dobranoc. Sen poświęcony, dobry na serce, w izbie piwnicznej i w kawalerce sen. Śpi człowieku, ocie myślą w parlamencie, pan prezydent byś nie wyszedł na ulicę. Twoje łóżko się przechyla na zakręcie przyspieszenia. Nie śpi, trzymaj kierownicę. Zasypiać już czas, zasypiać. Do domu już czas, do domu. Śpi górnik z kopalni Siersza, a w Gdańsku mamusia pierwsza. Zasypiać już czas, zasypiać. Dobranoc ludzie, dobranoc. Sen poświęcony, dobry na serce, w izbie piwnicznej i w kawalerce sen.